Drop the bomb. Hip hop, bitch.
No i jedziemy. A postanowiłem umyć samochód, bo kupiłem takie naklejki, wiecie, z moim nickiem z Allegro. I po prostu, mówię z Allegro, sorry, z moim nickiem yy, z YouTube. A kupiłem je właśnie na Allegro. I mówię, umyję sobie samochód, to ładnie szyby wypoleruję i nakleję gdzieś z tyłu sobie takie coś. No właśnie, przetestuję przy okazji to, co mówiłem. W ustawieniach klikamy sobie na sam dół, zjeżdżamy. Factory, ustawiamy, tutaj wpisujemy kod. Ok. Zjeżdżamy dalej, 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 dalej. Gdzie to było? Gdzie to było? Spoko, spoko. Jest, controlet. A dzisiaj taki luźny odcinek, widzicie, chciałem kurde naprawić to. <laughs> Okazało się, że już jest naprawione. No i taka lipa trochę. Ale spoko, pogadałem taki luźny temat. Tutaj sporo osób do mnie pisze, że chciałoby właśnie spotkać, pogadać, gdzieś tam zrobić jakiegoś spota. No bardzo chętnie, tylko trzeba ustalić miejsce, czas i tak dalej, gdzie to zrobić. No najlepiej gdzieś na terenie Świętokrzyskiego. Tutaj myślałem nawet o, o Kielcach, na parkingu leśnym. Tam przeważnie są jakieś spoty. Jakiś weekend zarezerwować, zrobić sobie spota, pogadać o Bawarach. Czy to S sześćdziesiąt, czy to S cztery sześć, czy to S trzy dziewięć, czy to S trzy cztery, czy to obojętnie jakieś tam S trzy sześć, czy coś tam. Zawsze jakiś ciekawy temat się znajdzie do obgadania, ja myślę. Także spokojnie, jeśli ktoś by chciał takie coś, to trzeba się spisać, wymyślić datę, gdzie i kiedy się spotkać i luks. Pewnie na jakimś weekendzie moglibyśmy się spotkać, tak myślę. Ktoś tam pytał odnośnie przepustnicy, jak to się sprawuje, bo przecież kupiłem to na AliExpress. No kurde ludzie, jak na razie jestem pod wrażeniem, że już trochę miesięcy to mama, a spoko nic się z tym nie dzieje, nawet nie rdzewieje czy coś <laughs> takiego, no bo różnie bywa przecież, nie? A tu luks, wszystko chodzi, działa płynnie. Od tej pory co mi się zacięło, jak rozruszałem, tak działa cały czas. Ładnie zamyka, otwiera. Jest luks. Także właśnie ten.
No widzicie, z tyłu klocuszki, kurde, chciałem z Textara założyć. No bo w końcu przecież to nie najgorsza firma. Z przodu założyłem z Brembo. I jest luks. No i tak, jedziemy właśnie. Już nie świeci nam się żaden błąd, żadnej żarówki. Ringi świecą, H siedem świeci. I okej. A powiem wam, że ostatnim czasem coś mam chyba nie tak z wtryskami od gazu. One chyba już swoje przejechały i po prostu kiedy przełącza się na gaz na zimnym silniku, na zimnym, no tam złapie tą temperaturę około trzydziestu stopni. Yy, przełączy się na gaz i lekko szarpnie. A kiedyś mi tak szarpło, <laughs> że wypadł zapłon. No i muszę właśnie obczaić te wtryski, ale spoko, mam program do gazu i do I N P i różne tam pierdoły przecież. Także obczaję sobie to na spokojnie. A wydaje mi się, że już pewnie te wtryski swoje przejechały, bo ja na gazie zrobiłem ponad sto tysięcy. No poprzedni właściciel pewnie też trochę zrobił, także wtryski mogłyby zostać już wymienione. Parownik wymieniłem i słuchajcie, taka sprawa, wymieniłem ten parownik. Gdzieś tam ten musiał przepuszczać ten gaz i to sporo, bo na tamtym parowniku spalanie mi wychodziło takie jedenaście litra przeważnie, jedenaście i pół. No a tutaj ostatnio przy normalnej jeździe, tak jak teraz, wyszła mi dycha. Sami widzicie, pracuję też. Jedynie, jedynie kiedy mam czas właśnie na takie wymiany, no to jest no tylko sobota. Ewentualnie, nie wiem, po robocie i parę godzin. Czekam, aż się ociepli, bo tak robić w taką pogodę jeszcze, jeszcze nie jest, nie jest zbyt ciepło. Także właśnie trochę ciężko. Tak na spokojnie sobie robię w soboty. Coś w tygodniu zaplanuję, w soboty to realizuję i tak to wygląda właśnie. Ale spoko, jeszcze mam sporo planów. Planuję też właśnie pomalować te lusterka, tak jak na początku filmu pewnie będziecie widzieć, bo schodzi mi ten lakier. No bo to jest aluminium, to nie ma co się dziwić. Utleniło się po prostu po iluś tam latach i trzeba sobie to pomalować. Tak właśnie patrzę, jak inni to robią. No to jedyna opcja to chyba ten Plastidip. Bo każde inne to raczej nie pomaluję żadną inną farbą, tak mi się wydaje. Ktoś tam pytał, czemu M P K nie mam. No jeszcze nie mam M P K, ale no w planach jest. Nie, chodzi mi po prostu o to, że kiedyś dałem do lakiernika yy, dwa te zderzaki przód, tył i progi, bo miałem akcję taką, że akurat rok temu w walentynki jechałem i uderzyła mi sarna od lewej strony. No zderzak nie pękł, tylko sam lakier tak spękał, nieładnie to wyglądało. I po prostu chciałem, żeby mi to pomalował, ale na lakiernika czekałem no dobre pół roku. Dlatego mówię, jak już czekam, to weź mi koleś pomaluj od razu tylny zderzak i te progi. Te listwy progowe. No i zgodził się, dobrał kolor. Właśnie dobierał też sporo czasu ten kolor.
No i zrobiło od razu to, no i teraz mówię tak, no kurde, kupię M P K i co, te ładnie pomalowane elementy odłożę, a znowu pomaluję tamte, <laughs> dam do lakiernika, no też nie bardzo trochę, także. A w kolorze ciężko tak znaleźć znowu. To wiadomo, że lata robią swoje, na przykład garażowane auto ma inny lakier, a auto, które <laughs> stoi pod chmurką, też ma inny lakier, no. A także jest taka sytuacja właśnie. Kiedyś zrobimy też odcinek o kodowaniu, bo tu widzę sporo osób jest zainteresowanych, żeby wytłumaczyć, jak to się robi. Także spoko, też będzie o tym odcinek. Tylko po prostu muszę sobie to rozplanować jakoś. Ech. Ale przyjdzie właśnie taka już pora, że będzie ciepło, także popołudniami będę nagrywał. I jakoś to mi będzie fajniej szło, bo tak to, tak jak mówię, tylko soboty mi zostają do nagrywania i muszę sobie jakoś radzić. Zrobię też odcinek o naszych polskich diagnostach, <laughs> gdzie wyjeździłem się, bo miałem tam luz gdzieś tam i ja po prostu żaden nie wiedział, o co chodzi. <laughs> No ale kurde, no ludzie. Zrobię też odcinek na temat tarcz, jak to właśnie się tam dzieje, że one się krzywią, bo to też przerobiłem, utopiłem kupę kasy, ale wiem, o co chodzi. <laughs> A powiem wam, że ktoś mi polecał tarcze A T, na których zrobiłem tylko pięćset kilometrów. I tak się pokrzywiły, że no strach było hamować. Kierownicę wyrywało z rąk. A teraz mam Brembo, no zrobione już jest bardzo dużo na tych, na tych tarczach, no kurczę, no ja wiem, ze dwadzieścia tysięcy może. Do tego dobrałem klocki, tak samo z Brembo, oczywiście na to gwarancja. I powiem wam, że jest luks. Jestem pod wrażeniem, bo każdy tam y, proponuje tylko oryginalne i tak dalej, ja tu założyłem zwykłe Brembo tarcze, yy, chyba nawet nawiercane czy wentylowane, coś takiego to było, już nie pamiętam. Musiałbym zobaczyć, już nie pamiętam nawet. No i jest luks po prostu, się działa elegancko, no. Lipa weszła z tymi klockami, no. Chciałem sprawdzić ten, yy, tą praskę do tych tłoczków hamulcowych, no nie sprawdziłem tego. Ale spokojnie, jeszcze będzie okazja, jeszcze będę wymieniał klocki na pewno kiedyś, to luks. A to mi nie zginie, to mi się przyda. Czy w innym aucie, czy u mnie, no. W sześćdziesiąt, czy W czterdzieści sześć, czy w ogóle w innym. Spoko. Spoko opcja. Tak natrafiłem po prostu na Allegro kiedyś na to i mówię, ciekawe jak to działa, sprawdzimy. A tu lipa. <laughs> Nie no, szkoda mi też, kurde, wyjmować takich klocków, które jeszcze są dobre, no. No wiadomo. <laughs> A te se zostawię najwyżej. Aha, i miałem jeszcze właśnie przepiąć ten G P S z tego modułu na ten na dachu, no. Bo to też tak mi działa raz, a raz nie działa. Raz za późno zadziała. Bo ja go po prostu za nisko tutaj dałem, powinienem dać go gdzieś wyżej. Dlatego, ale spoko, tamten jest wysoko na dachu, to można by przełożyć. Jeśli tylko będzie wtyczka pasować, to, to luks.
Powiem wam, że kiedyś przy wyprzedzaniu pękła mi opona, pękła, no gdzieś kurde musiałem wjechać chyba na coś. No i najpierw pokazało tutaj na iDrive, że jest niskie ciśnienie w którejś oponie. No to zwolniłem, no i nagle patrzę, no rzeczywiście już ściąga mnie do prawej, no i z tyłu mi właśnie chyba prawa wtedy pękła. Gdzieś tam się rozszczelniła. Będę szukał opon. Jakbyście mogli, to dajcie znać, jakie są spoko opony na lato. Na siedemnastkę alufelgę, jak na razie mam siedemnastki, ten Styling sto dwadzieścia osiem. No na pewno nie Ori, bo <laughs> oryginalne tam wychodzą chyba osiemnastki czy dziewiętnastki. Ale spoko się na nich jeździ. Wcześniej miałem, jak kupiłem właśnie koleś, yy, miał założone opony dwa dwa pięć, ale nie mogłem się przyzwyczaić, bo jeszcze dałem na to dystans, a tam jest chyba dziesięć J szerokości. Dałem na to dystans i wiecie, gdzie, gdzie parking czy coś, no to już obcierka, już denerwowało mnie to. Założyłem dwa cztery pięć kapcie na to i powiem wam, że teraz jest trochę lepiej, bo rant równa się właśnie z rantem opony, już tak nie obcieram. Ale to przyzwyczajenia takie głupie były i dlatego. No teraz to już się przyzwyczaiłem do szerokiego samochodu, to spoko. Już tak nie obcieram. E cztery sześć nie miałem taką poszerzoną, może i dlatego tak właśnie. Będzie w planach również zmiana tego panelu na ten poliftowy, ten ładniejszy. Oczywiście kodowanie, żeby to wszystko grało, ale to też kwestia czasu. Jeśli bylibyście chętni na takiego spota, tak jak tutaj omawialiśmy z różnymi osobami, dajcie znać, żeby wam to pasowało. No mi jak najbardziej by pasowało może Kielce gdzieś tutaj w okolicy, bo no różni są, z różnych okolic jesteście i trzeba by to właśnie jakoś podzielić. Także spoko by było, pogadalibyśmy o B M-ach, o różnych rzeczach. Wiadomo, przy weekendzie. No i co tu dużo gadać, po prostu czekajcie na kolejne odcinki, ja będę starał się wrzucać co weekend. I tak raczej będę robił właśnie. No dzisiaj taki luźniejszy odcinek, ale no tak wyszło. Także trzymajcie się, do następnego. Siemaneczko, cześć!